Hejka, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj witam się z Wami z moją siostrą Kingą, którą znacie już z poprzednich odcinków na moim kanale i, i dzisiaj przychodzę do Was takim, w zasadzie jak nazwiemy ten odcinek, pytania i odpowiedzi dla siostry.
Cześć wszystkim.
Pytania te mogliście zadawać na naszych Instagramach zarówno u mnie, jak i e, u Kingi. Dobra, no to co? E, przechodzimy do pytań.
Mhm.
Także nie przedłużamy i lecimy z pytaniami. Pytań nie jest jakoś mnóstwo dużo, bo w zasadzie zadaliśmy pytanie i za chwilkę zaczęliśmy e, nagrywać odcinek. Mm, dobra, no to lecimy. Kto pierwszy odpowiada, ja czy ty?
Obojętnie, może razem.
No jak razem? Naraz?
<laughs> Nie no, nie, no dobra, to ty zaczynaj.
Dobra. E, za co kochasz swoją siostrę?
Za... Ja mogę, aha, to...
No dobra, no mów pierwsza.
No dobra. Za to, że jest taka kochana. <laughs>
Da.
Nie no, nie no, nie wiem. No za wszystko cię kocham, za to cię, no, nie wiem.
Mhm.
No za wszystko.
E, a ja? Ja w sumie też chyba za wszystko. Nie mam jakiejś takiej konkretnej rzeczy za co. Także za wszystko.
Hmm?
Dobra. E, kolejne. Ile macie lat?
Ja skończę za parę, za tydzień jakoś trzynaście skończę.
Mm. A ja w październiku skończę dwadzieścia pięć? Kończę? Jezus, dwadzieścia pięć lat skończę. Ale jestem stara. Matko! No, dwadzieścia pięć, masakra. Dobra, e, jakie macie marzenia? No, jakie masz marzenie takie? No nie wiem, wymienić sobie kilka, jakie tam masz.
Ja bym chciała pojechać za granicę.
Mhm.
Potem, nie wiem, polecieć do Paryża. Nie wiem, jak chcę jechać do Paryża. Potem, nie wiem.
Okej, a moim największym marzeniem... W zasadzie to nie wiem, co jest takim moim największym e, marzeniem. Nie wiem, może... Nie, no rozwinąć kanał na YouTube, no to też jest moje marzenie, ale czy takie największe? E, albo w zasadzie chyba mam takie marzenie, ale chyba, ale chyba Wam nie powiem, jakie to jest marzenie na razie. Dobra, ile macie wzrostu?
Ja metr sześćdziesiąt jeden, jak w czerwcu mnie jeszcze w szkole mierzyli.
E, ja mam metr sześćdziesiąt siedem w kapeluszu, także za wysoka też niestety nie jestem. <laughs> Dobra, e, jaki macie rozmiar buta? Dobra, jaki masz?
Ja mam trzydzieści dziewięć.
trzydzieści dziewięć, no to ja mam trzydzieści dziewięć, czterdzieści, w sumie zależy e, jaka numeracja, bo raz taka jest, raz taka, także e, tak to właśnie wygląda. Dobra, kto jest bardziej poważniejszy?
Ty.
Tak, też mi się zdaje, że ja, ale to chyba ze względu na to, że no, że ja jestem starsza niż ty. Ty w sumie to jesteś takie dziecko jeszcze, no to, to jeszcze jesteś mniej poważna, no ale ja już jestem yy, poważniejsza.
No.
Dobra. Czy mamy dobry kontakt?
No tak.
Tak, mi się wydaje, że bardzo dobry kontakt, mimo że e, dzieli nas w zasadzie dwanaście lat różnicy między sobą, ale wydaje mi się, że, że mamy nawet bardzo dobry kontakt ze sobą. E, czego w sobie nie lubicie? No dawaj, dawaj, ja wiem.
Ja nie wiem.
A wiesz, czego ja w tobie nie lubię? Twojego lenistwa. Nie chce mi się potem, e, nie chce mi się.
Ale śmieszne. Na pewno jak ty, ty byłaś, no może trochę, no może trochę młodszy, to ci nie się nie chciało.
No, mi się...
Bo, bo byłaś, no.
Mm.
No. No i w tobie co, czego, czego ja nie lubię w tobie? Że musisz wszystko mieć na tip-top. O, tego ci nie lubię.
No bo tak musi być, wszystko tak musi być. Dobra. Ehm, dobra, kolejne pytanie. Do której klasy chodzisz? No to Kinga, do Ciebie pytanie, no bo ja już nie chodzę. Aczkolwiek robię specjalizację, to prawie jakbym chodziła do szkoły. <laughs>
Um, od września pójdę do siódmej klasy. Tak, do siódmej klasy.
O ile Was puszczą do szkoły.
No.
Że zobaczymy, pewnie na dniach się okaże, bo dzisiaj mamy... Dzisiaj mamy dwudziestego drugiego sierpnia, także pewnie na dniach się okaże, czy pójdziecie, czy nie do szkoły. Ale chyba pójdziecie, albo ewentualnie wrócicie hybrydowo, nie? Że trochę tak, trochę tak.
No.
Dobra, czyli wszystko pewnie wyjdzie, yy, wyjdzie w praniu. Największa fobia.
<laughs>
I tu chyba będziemy zgodne, tak.
Zgodne.
Ym, tak, to są myszy.
Tak, myślę.
Bo, oj. Powiem wam, że strasznie obrzydzają mnie myszy. No nie, jak ja zobaczę myszę. Nie no, spoko, jak zobaczę pająka, to luz.
Tak, ja pająka nie mam.
Ale zaraz bateria nam się rozładuje.
Serio.
Tak. Okej, dobra. Bateria wymieniona, także możemy yy, kontynuować. Yy, na czym my skończyliśmy? Aha, nasza największa fobia.
Aha.
Yy, no to tak, te myszy zdecydowanie, nie? Yy, właśnie ja mówiłam, że jak zobaczę pająka, yy, no to spoko, jakoś na mnie to nie robi wrażenia. Yy, natomiast jak zobaczę myszę, łomatko, kiedyś Kinga mnie tak przestraszyła, nie? O, krzyknęła do mnie, tak tyle żartów, mysza, a ja weszłam na pralkę.
Nie no, tego nigdy nie zapomnę.
Te, także ja się właśnie strasznie, nie wiem, tak mnie obrzydzają te myszy, ale mamy chomika, no i chomik mnie nie obrzydza, biorę go na ręce i tak dalej. No a właśnie, a te myszy to jakoś na mnie, no nie wiem, nie wiem, może uraz dzieciństwa, bo mój kuzyn, jak to oglądasz, ganiał mnie kiedyś z myszą, taką zdechłą. I to pewnie przez ciebie jest. <laughs> Tak, a ty też myszy, nie?
Tak, nie, nie cierpię się.
Ale pająków się też nie boisz.
Nie.
No, pająki tak u nas właśnie na luzie. Bo u nas zawsze jest tak podzielone, że y, mam wrażenie u kobiet, że jedni się, y, jedne się właśnie boją pająków, natomiast drugie się właśnie e, boją e, mysz, nie?
U mnie Sądziłam.
Będziesz zła. Dobra, czego nie lubisz jeść? Czego nie lubisz jeść?
Ja nie lubię.
A co lubisz jeść? O, może tak.
Ja wszystko lubię jeść. Ale...
Nie, ja dużo rzeczy nie lubię jeść. Jezu, ja nie lubię fasolki po bretońsku.
Ja jakbym tak na pewno jakby, jakby coś było, to bym się tak głęboko zastanawiała, to na pewno by jakieś były rzeczy, których nie lubię. Ale no co ja lubię? No ja prawie wszystko lubię. Nie mam jakiegoś takiego swojego ulubionego dania.
W sumie ja też nie. Ja lubię wszystko. Lubię rosół, lubię pierogi, krewetki, lubię spaghetti, lubię.
O, o nie, wiem, moje ulubione danie. Krewetki, jest.
Tak, bardzo lubię. Natomiast na przykład nie lubię fasolki po bretońsku. Czego jeszcze ja nie lubię?
Zupy naleśnikowej.
A to mało ludzi zje, zna taką...
Ja, ja to lubię. Ja lubię.
Mało ludzi zna taką zupę. To taka jakaś dziwna zupa, nie smakuje mi.
A, mi dobra.
Eee, czego jeszcze nie lubię? Jakichś flaczków nie lubię, czy te, tego typu rzeczy. Golonki, bo jest taka tłusta. Eee, tak, takich rzeczy.
My z Natalką właśnie lubimy jakieś takich tłustych rzeczy. My właśnie lubimy właśnie takie, takie, no właśnie, takie jak takie tłuste.
Pierś z kurczaka. <laughs> Nie, ale karkówka też jest tłusta, natomiast karkówkę e, e, lubię.
No. Jak my się śmiejemy, kości nie lubimy.
Dobra. E, ulubiony serial.
To wiem, jaki ty masz. Z dom papieru.
Ale teraz z Dawidem oglądamy na Netflixie, chyba jesteśmy na drugim sezonie, jest cztery albo trzy, na chyba po dwadzieścia odcinków, po czterdzieści minut, także trochę jest tych odcinków. No i oglądamy The Good Doctor, o, o takim doktorze, rezydencie, który jest chory, słuchajcie, na co on jest chory?
No nie zdawaj takich szczegółów.
Czekaj, nie, nie, czekaj, muszę to sprawdzić, nie?
Będzie się co?
Jezu, zapomniałam, ty, no, słowo mi normalnie wypadło, nie? O, autystyczny taki lekarz, słuchajcie, ale film, w zasadzie serial, e, naprawdę, naprawdę bardzo fajny. Skoro Dawid już się wkręcił, a on w zasadzie wkręcił się tylko w znaki, teraz ten serial, no to musi być naprawdę, naprawdę fajny, bo w inne to niekoniecznie chce się ze mną w-, w-, wkręcić i y, oglądać. Okej, a twoja?
Ja?
Mhm.
Jakby nie mam dużo, jak oglądam na Netflixie. Ale chyba taką naj... co właśnie kiedyś oglądałam. To było Alex i Katie. To chyba mi tak najbardziej wpadło do gustu. No.
Mhm, mhm, okej.
Polecam.
A to też na Netflixie.
Mhm.
Okej, my w zasadzie jeszcze oglądaliśmy ostatnio, jakbyście chcieli coś oglo-, obejrzeć. Właśnie Szkoła dla Elit ostatnio wyszła, ale to też ja właśnie, mm, Czarnobyl oglądaliśmy tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć. To jest film, e, ale też bardzo fajny, gdzieś tam na czasie był, e, na karcie na Netflixie, także bardzo fajny. Właśnie patrzę w telefon, e, żeby Wam powiedzieć.
I Czarna Wyspa. Powiem Wam, że taki trochę psychiczny ten y, film, ale, ale fajny, ja lubię takie filmy. E, także bardzo fajny e, film. Dobra, słuchaj, i to są chyba wszystkie pytania. Także to są wszystkie pytania w dzisiejszym odcinku, na które mieliśmy odpowiedzieć wraz z moją siostrą. No,
Czekajcie, jeszcze mam dla, dla ciebie, no tak, we dwójkę mam jeszcze jedno pytanie.
no dawaj.
Jak nam mijają wakacje?
Mi?
No, tobie też.
Ja dopiero zaczęłam urlop, jestem dwa dni na urlopie. Także e, po, na wakacje to my się wybieramy po weselu w zasadzie, na jakieś takie e, szybkie w Polsce e, wakacje, a <laughs> tak to wakacji nie ma. A tobie?
Bardzo dobrze.
Szybko, nie?
Szybko strasznie.
Boże, ja dopiero pamiętam koniec roku i do ciebie pamiętam, mówiłam, Boże, jak będzie koniec wakacji, to będzie nasze wesele, nie?
No.
A tu już, także masakra.
Ja pamiętam, jak do mojej, naszej kuzynki szykowaliśmy na imprezę, a to już nawet twoje wesele.
Tak, no. Faktycznie, faktycznie, a tu nasze wesele jest za sześć dni już, no, także, ma... a wy jak to będziecie oglądać, no to my to w niedzielę nagrywamy, wy to będziecie we wtorek oglądać, także wy we wtorek, środa, czwartek, piątek, no i sobota, e, także w zasadzie za cztery dni jak będziecie oglądać ten e, filmik. Dobra, słuchajcie, e, nie przedłużamy, e, kończymy się z Wami. Mamy nadzieję, że taki odcinek Wam się spodobał. E, jeśli chcecie, mm, żebym częściej nagrywała coś z Kingą, no to dajcie mi koniecznie znać. Powiem Wam, że pewnie YouTube zablokuje komentarze.
Chciałam to właśnie powiedzieć.
E, to piszcie pod jakimiś innymi <laughs> filmikami, e, wtedy się zorientujemy z Kingą. My bardzo Wam dziękujemy i życzymy Wam udanego dnia i widzimy się już w kolejnym odcinku, pewnie z wesela. Także papatki!
Pa! Mogę zakryć?